Dzień dobry, Michał Kiczka, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy dzisiaj radnego Sejmiku Województwa, Województwa Łódzkiego, pana Franciszka Widerę. Witam pana.
Witam pana, witam państwa, radiosłuchaczy.
I panie Franciszku, jak się pan czuje jako świeżo upieczony, stary, nowy no, przewodniczący struktur lokalnych partii Platformy Obywatelskiej, bo wiem, że został, został udzielony po raz kolejny panu zaufanie.
Tak, no jest, jest to taki stary, nowy przewodniczący. Wybory odbyły się demokratycznie, był kontrkandydat, było nas dwóch kandydatów. No większość jednak powierzyła mi tę funkcję i stosunkiem procentowym sześćdziesiąt parę procent do trzydziestu kilku wskazano na mnie, więc jestem po raz kolejny, po raz drugi przewodniczącym struktury powiatowej Platformy Obywatelskiej.
A kto był tym kontrkandydatem?
Kontrkandydatem był przewodniczący koła wieluńskiego, pan Zbigniew Kucharski. Kucharczyk, przepraszam.
<laughs> Panie Franciszku, no to kolejne lata przed panem, jeśli chodzi o rządzenie lokalnymi strukturami Platformy Obywatelskiej, a z tych wojewódzkich władz już niedługo przyjeżdża do Wielunia, bo w piątek marszałek, marszałek województwa łódzkiego, zresztą partyjny kolega, pan Włodzimierz Fisiak. No i ja widzę, że wraz z nim przyjadą, przyjedzie też kilku przedstawicieli, który, których na pewno będą mieli, do których na pewno będą mieli wiele pytań rolnicy i przedstawiciele tutaj lokalnych władz, bo między innymi przedstawiciele Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, ale także Departamentów Rozwoju Obszarów Wiejskich i Rolnictwa i Ochrony Środowiska, Środowiska Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi. Także tych pytań pewnie będzie sporo.
Tak, najpierw chciałem się odnieść istotnie. Pan marszałek jest politycznym kolegą, ale jednak ta wizyta nie jest polityczną i prosiłbym wszystkich, aby nie odbierać to jako wizytę polityczną. Nie jest to ani element kampanii żadnej, ani też politycznych spotkań. Jest to element wizyty gospodarczej marszałka województwa. Pan marszałek województwa od dawna planował gospodarczą wizytę na terenie naszego powiatu, jednak z różnych względów, obowiązków, czasem nieprzewidzianych spotkań odkładała się ta wizyta. No, zrealizuje się dwudziestego szóstego marca tego roku, czyli za dwa dni. Wizyta będzie poświęcona. Pan marszałek chce zobaczyć, oczywiście wyrywkowo, ponieważ tych środków unijnych pomocowych trafiło znacznie więcej, ale chce zobaczyć już po zrealizowaniu, po zamknięciu rozliczenia pewnego projektu i takim zakładem będzie firma drukarska pana Bogusława Wcisło, Kolor Druk. To będzie pierwszy punkt wizyty. W drugim punkcie pan marszałek chce zobaczyć szpital nasz, gdzie trafiło Zostały przyznane środki blisko jedenaście milionów. Oczywiście jest to jeszcze przed realizacją wszystkich inwestycji, wszystkich działań, które w ramach tego projektu będą realizowane, więc będzie widział przed i chce zobaczyć później efekty po zakończeniu tegoż projektu. Jak również będziemy w gminie Biała na budowie gimnazjum, gdzie realizuje się, jest końcówka tej realizacji, ponieważ planowane zakończenie tego zadania jest na połowę sierpnia bieżącego roku. Być może otwarcie wojewódzkie roku, tak przynajmniej pan wójt deklaruje. Oczywiście czas pokaże, gdzie ono się odbędzie. W związku z tym jest to wizyta stricte gospodarcza. Po tych wizytach na placu budowy, czy też w obiektach i w zakładzie będzie spotkanie z samorządowcami, z mieszkańcami naszego powiatu, powiatu wieruszowskiego, częściowo z Pajęczańskiego, tam będzie później odrębna wizyta. Natomiast tutaj ja i pan marszałek zapraszamy wszystkich tych, którzy chcieliby się spotkać, chcieliby zadać pytania na godzinę szesnastą do kina Syrena. Przewidujemy taką formułę, że będą bardzo krótkie, bardzo krótkie, dosłownie kilkuminutowe wystąpienia pana marszałka i dyrektorów departamentów, o których pan wspomniał, czyli Departamentu Rolnictwa, Departamentu Rozwoju Obszarów Wiejskich, jak również prezesa czy wiceprezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, po to, aby zasygnalizować pewne e, propozycje, pewne projekty, które są realizowane przez te departamenty, jak również przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i oddać mikrofon uczestnikom tego spotkania, aby mogli zapytać, rozwiać wątpliwości na żywo te osoby. No nieczęsto zdarza się, że marszałek województwa uczestniczy w takim otwartym spotkaniu. Jest to spotkanie, jak podkreślam jeszcze raz, otwarte, skierowane do sołtysów, radnych, wszystkich mieszkańców naszych powiatów. Kto tylko zechce przyjść, sala będzie otwarta, dostępna dla wszystkich. Zapraszam.
Nasi słuchacze będą na pewno też mieli wiele pytań do marszałka, no a my będziemy pytać marszałka na antenie Radia Ziemi Wieluńskiej, bo będzie o piętnastej trzydzieści.
Będzie okazja, tak, o godzinie piętnastej. Tak.
Ja myślę, bo pan mówi, że tak troszkę z opóźnieniem pan marszałek przyjechał. Ja przyjeżdża do Wielunia, myślę, że w dobrym okresie, bo tak, wchodzi szlak bursztynowy do realizacji, już częściowo są te projekty realizowane. No i też warto się przejechać po tych drogach, które wyglądają jak wyglądają i myślę, że marszałek po przyjeździe, no w przyszłym roku przy, przykładowo, no przejdzie się po lepszych drogach.
Tak, oczywiście. Wśród wielu działań tych inwestycyjnych, szczególnie w zakresie infrastruktury, ale i tych, tak jak na obiektach, czy oświatowych, czy kulturalnych, taką największą bolączką, którą odczuwamy na co dzień generalnie, to jest stan naszych dróg. W naszym rejonie, w naszym powiecie, w powiatach wieruszowskim, pajęczańskim, to takie główne drogi wojewódzkie, najbardziej dla nas istotne, mieszkańców Wielunia i powiatu, to jest droga numer cztery osiem jeden. I e, jesteśmy po wstępnych ustaleniach, jeszcze będziemy korygować zamierzenia Wojewódzkiego Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Co do inwestycji na tej drodze cztery osiem jeden, będzie zakończony ten odcinek od Widawy do Rychłocic. W tym roku aktualnie odbywa się aktualizacja projektu na przebudowę mostu na rzece Warcie w Rychłocicach i ta inwestycja <clears throat> będzie wprowadzona na przyszły rok, jak również odnowa tam, gdzie nie trzeba dokonywać przebudowy drogi z wymianą podbudowy na lata dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście na odcinku dwudziestu trzech kilometrów. Takie są założenia. Oczywiście będziemy dążyć do tego, żeby w następnej kadencji czteroletniej, czyli do końca w sumie pięć lat, żeby ta droga cztery osiem jeden już była zmodernizowana i dostępna dla mieszkańców, połączenie z Łodzią. Natomiast jest droga cztery osiem sześć na Działoszyn i tutaj odcinek do Rudy mamy zrobiony, natomiast w Wierzchlesie jest projekt wpisania ronda tam na skrzyżowaniu do urzędu gminy, jak się skręca. Jest deklaracja wójta Wierzchlasa, samorządu, współdziałania w kierunku wykupienia nieruchomości, które blokują tam. Również przewiduję, że jeszcze w kwietniu bądź na początku maja odbędziemy spotkanie z dyrektorem Wojewódzkiego Zarządu Dróg, z panem wójtem tutaj na miejscu, aby domówić to, ten element, bo to również jest otwarcie, że tak powiem, dalszego modernizowania tej drogi w kierunku Działoszyna. Dalej droga cztery osiem trzy w kierunku województwa Częst- Śląskiego na Częstochowę. Także te drogi są naszą, że tak powiem, w naszym zainteresowaniu. Ponadto myślimy o przejęciu, jest taka propozycja przejęciu niektórych dróg powiatowych na drogi wojewódzkie, tak aby od między Pajęcznym Działoszynem skomunikować w kierunku Sieradza. Te drogi, które na tym szlaku, one by omijały trochę gminę Burzenin, Złoczew, tam gdzie planowana jest skrywka oczywiście dla węgla brunatnego.